I były kominy fabryczne, ale nie wszystkie się dymiły. I było pytanie, dlaczego one się nie dymią? Otóż dlatego, że triumf oznacza nic innego jak towarzysz ruski Iwan ukradł maszyny fabryczne. Ten dowcip krążył jeszcze wiele lat po tym, jak ten Iwan te fab- maszyny fabryczne ukradł. Po, w czterdziestym piątym roku w ogóle dyrektor zakładu nie mógł do niego wejść. Jeszcze przez około rok. A tylko dlatego udało mu się wysłać sprawozdanie, bo szóstego czerwca czterdziestego piątego roku wybuchł pożar. No oczywiście towarzysze radzieccy potrzebowali pomocy, no i było takie zamieszanie, że praktycznie podczas tego pożaru każdy mógł, każdy mógł tam wejść. Wiadomo, wszystko zostało z zakładu wywiezione do ostatniej śruby, do ostatniej nakrętki, co nie można było, było zniszczone. I tak trzeba było wszystko zaczynać od początku. To wszystko robotnicy widzieli wiele lat, wiele lat po, po wojnie. Natomiast propaganda mówiła zupełnie co innego. Tak, to jest cytat z zebrania partyjnego o narzekaniu właśnie o tym, co o tym dowcipie to mówię. To mówi tak, Związek Radziecki daje, nie zabiera. Przykład, proszę bardzo. Przecież wczoraj dostarczono obrabiarkę do, yy, do zakładu. Tę obrabiarkę udało mi się dotrzeć do tego, yy, montował pan Władysław Czupa, też reemigrant z Francji. I bardzo się bał, czy do podstaw fundamentów będzie ta obrabiarka pasowała, bo jego przełożeni byli zupełnie tym niezainteresowani. Spokojnie okazało się, że pasowała świetnie. Dlatego, że ta obrabiarka stała tam przed czterdziestym piątym roku. Po prostu Sowieci w ramach propagandy jedną na, z tysiąc obrabiarek łaskawie nam zwrócili. Jeszcze na tej obrabiarce dla pewności widział znak, dla, znak Hakenkreuza. I dobrze, teraz zajęłam się gadaniem, a nie przemiałem zdjęcia. Jest to przemarsz Straży Pożarnej w czterdziestym piątym roku, dwudziestego drugiego lipca. Ten pan, co go najbardziej widać na głównym planie, był jednym ze strażaków, którzy gasili, brał udział w gaszeniu pożaru hali, o którym na początku wspominałam. Oczywiście Te przemarsze, pochody były też mm, okazją do y, propagandy. Propaganda oczywiście zaczynała się już y, y, w przedszkolu. Tak, pokój y, zwycięży, walka o pokój będzie taka, że kamień na kamieniu nie zostanie. Y, to tak sobie y, wszyscy <laughs> radzili w tych czasach. Y, także już na początku było to widoczne w przedszkolu. Ale nie tylko w przedszkolu, było to widoczne także w stajni. Koniu polski, bierz przykład z konia radzieckiego. Więc dochodziło już czasami do, do, do obłędu. Oczywiście problemy w zakładzie były bardzo duże. Mówimy o naszym, o tym zakładzie przemysłowym. Dlatego, że fachowców nie było, a jak byli, to nie byli zbytnio poważani, dlatego że na czterdziestu pięciu fachowców w, za, w zakładzie tylko jeden zapisał się do partii, a i on na zebrania w ogóle nie przychodził, czyli byli otoczeni masą szpiegów. czterdzieści, dwadzieścia pięć procent się spóźniało na, do, do pracy. Wielu zmieniało pracę, bo ciężka praca, pieniędzy nie ma, więc było mnóstwo problemów, a przecież ta produkcja nie była to produkcja, produkcja prosta. Francuzi na takie coś nie mogli patrzeć. Oni byli przyzwyczajeni do, do wysokiej jakości organizacji pracy, także byli, mm, można powiedzieć, pyskaci. A ponadto lepiej umieli po francusku niż po polsku. I tacy donosiciele mieli niestety problem, bo gdy coś czuli, że ich na nich donoszą, przychodzili na francuski i wtedy tamci byli, no, byli nieco byli, byli wściekli. Tutaj niestety nie znalazłam takiego zdjęcia z zakładu mechanicznego, ale z rybołówstwa, ale myślę, że było podobnie. Widzą Państwo napis: robotnicy, pracownicy z sześciu warsztatów pracy przed ręką szkodnika i okiem szpiega. To nie tylko taki był napis, to było na bieżąco, zresztą myślę, ci, którzy przeżyli te czasy, doskonale pamiętają. Więc jak wybuchł pożar, to nikt nie miał wątpliwości. Czytałam wspomnienia jednego z działaczy partyjnych na poziomie podstawowej organizacji partyjnej wydziału i on wierzył w to, że jest to prawda, że rzeczywiście jesteśmy zagrożeni szpiegami, że wszystko byłoby lepiej, gdyby nie było szpiegów i sabotażystów. I może dzisiaj jest nam to trudno uwierzyć. I w takich to warunkach właśnie tej biedy, propagandy, że to, co sowieckie jest Najlepsze. Wokoło szpiedzy, którzy, donosiciele U B, którzy do, przekazywali, co kto y, powiedział. Także w takich to warunkach właśnie wy, wybucha dwie godziny po północy siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku y, pożar. O godzinie drugiej siedemnaście szef zmiany Stefan Czyż dzwoni do straży pożarnej, że wybuchł pożar. Był to też reemigrant Francji, walczył, był żołnierzem Sikorskiego. Jak wybuchła wojna, jak Niemcy napadli na Francję, potem był w niewoli. Żeby uzmysłowić Państwu, jaki to był pożar, znów jaka to była, jaka to była tragedia, jaki to był, było rzeczywiście wydarzenie, podam kilka faktów odnośnie tej hali. Hala miała dwieście metrów długości. W wyposażeniu było sto sześćdziesiąt sześć obrabiarek, niektórzy twierdzą, że sto pięćdziesiąt siedem, no ale to jest i tak ogrom, ale poza tym nie tylko były obrabiarki, były także i inne, inne urządzenia pomiarowe, a poza tym były też przygotowanie do produkcji turbin. Na przykład było piętnaście tysięcy łopatek przygotowane do pięciu turbin. Były też urządzenia z piekarni rudy dla Huty Szczecin, żeliwne części do wagonów i tak dalej, i tak dalej. Straty oczywiście były olbrzymie. I władza, i z, znowu powracam do tego, że to nie było wydarzenie lokalne, dlatego że gdy tylko wybuchł pożar i Urząd Bezpieczeństwa otrzymał telefon od Stefana Czyża, że jest ten pożar, to już w nocy w, u, w Ministerstwie Bezpieczeństwa Publicznego rozdzwoniły się telefony, już były decyzje, decyzje, co robić. To wszystko kierowało Ministerstwo Bezpieczeństwa Publicznego. Oczywiście działało także Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa, Wojewódzki Urząd Bezpieczeństwa w Gdańsku, ale nad tym wszystkim czuwał pan Różański i pan, i pan Kratko. I oczywiście nie tylko Urząd Bezpieczeństwa, ale także najwyższej władzy. Najwyższe władze. Przyjechał wiceminister przemysłu ciężkiego Roman Fidelski i on podczas zebrania partyjnego już na początku, jak tylko zaraz po, zaraz po pożarze, zażądał, aby powiązać ten pożar z cudem w archikatedrze Lubelskiej, gdzie z oczu Matki Boskiej pociekły, pociekły łzy. To było wydarzenie, które zgromadziło wokół archikatedry wielu ludzi, ale także to miało wpływ na, na ludzi w, w całym kraju, także w Elblągu. Dzisiaj czytam donosy, które świadczą o tym, że właśnie to miało wpływ także tutaj. I miało, niektórzy twierdzili, że to miało nawet związek, w tych donosach miało to związek z, z tym cudem w archikatedrze. To się wydaje nie, nie, nieprawdopodobne. Z kolei minister Kiejstut Żemajtis, podsekretarz stanu w Ministerstwie Przemysłu Ciężkiego, tak się spieszył w wysłaniu biegłych, że chciał ich wysłać samolotem. Natomiast U B go przystopowało. No panowie, spokojnie, my musimy przygotować grunt. No i przygotowali. Przygotowanie gruntu to oczywiście aresztowania. Jak najwięcej, zupełnie bez sensu na chybił trafił, aresztowano i, i pracowników hali, i ci, którzy nie byli pracownikami hali, i wszystkich tych, którzy byli podejrzani, a więc byli reemigrantami, to może później, ale także byli w Armii, w Armii Krajowej. Nazywano ich też, ci, którzy nazywano to sanacją i